Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli jeszcze mogę tak to ująć, no ale raczej na pewno. Jak sami widzieliście ostatnio, dużo filmików się nie pojawiało i raczej wiele w tym temacie się nie zmieni, choć jest ten, może będą i następne, kto wie, zobaczymy, co życie przyniesie. Jak widzicie, znajduję się teraz w samochodzie, jadę sobie właśnie w pewne miejsce, które jest już e, zawarte w tytule, no i mogę wam powiedzieć, że jedziemy na wystawę królików rasowych wiedeńskich do Nowej Dęby. Do Nowej Dęby mam około trzydzieści kilometrów, także odkąd, ta po, odkąd pojawiła się ta wystawa właśnie w tym miejscu, to sobie systematycznie na nią jeżdżę. Zawsze można popatrzeć, jakie tam kto króliki wystawia, popatrzeć, jakie piękne sztuki się mogą zdarzyć, do których będziemy mogli dążyć być może w przyszłości własnej hodowli, kto wie, tego nie wie nikt. Więc sobie właśnie jadę w to miejsce, pomyślałem, że mogę to połączyć z nagraniem swego rodzaju vloga, bo takie odcinki tylko z pokazywania królików, klatek na wystawie, to za bardzo za nimi nie przepadam, no aczkolwiek nie mówię, że nie robiłem, no. Eee, branża wywarła presję na mnie, że po prostu muszę to robić, no jak nagrywam o królikach, to wystawy to jest część z nich. Aczkolwiek pomyślałem sobie, że mogę nagrać tutaj kilka fragmentów z wystawy, jakiś wstęp, kiedy prowadzę i mówię coś, a później wrócimy do domu, do hodowli. Umyłem sobie wczoraj poidła, także je powiesimy i napoimy króliki, może coś jeszcze, tam kilka słów dodam od siebie. Mam nadzieję, że widać mnie co nieco. Kamerę mam luźno postawioną na, na desce rozdzielczej i się przesuwa, także nic nie poradzę, przepraszam. Aczkolwiek myślę, że coś z tego wyjdzie. No cóż, jedyne co mogę powiedzieć, no to widzieliście, ostatnio filmiki się nie pojawiały, a to było z różnych przyczyn, głównie z tego, że miałem inne zajęcia, którym się bardziej poświęciłem, aczkolwiek hodowla nie została odsunięta całkowicie, lecz postanowiłem, że filmików nagrywał nie będę. Mam teraz nieco więcej czasu, lecz wieczorami, a po zmroku za bardzo nagrywać to po, po, po pierwsze nie lubię, nie przepadam, a po drugie musiałbym mieć latarkę, więc nagrywam to teraz. Później może jeszcze kilka słów dodam do tego wszystkiego, ale myślę, że jakiś odcinek z takim sprostowaniem, głębszym wyjaśnieniem, coś koło bliżej świąt, może się pojawi jakieś Q and A. Zobaczymy, może coś zaproponujecie w komentarzach. Chciałbym, dzisiaj mamy piątego grudnia, Godzina dziesiąta, za moment dojadę na miejsce. I chciałem ten odcinek dzisiaj opublikować dla was. Choć nie wiadomo jak wyjdzie, na pewno mam w planie obejrzeć dzisiejszy konkurs indywidualny w skokach narciarskich w Zakopanem Wiśle. Także myślę, że równolegle będę oglądał naszych reprezentantów, jak i montował filmik dla was. Także wieczorem powinien się pojawić. Chciałbym. Nie obiecuję, lecz jestem dobrej myśli. No właśnie, mijam Alfredówkę. Także za moment będę w Nowej Dębie i zobaczymy sobie, co tam wystawcy dla nas przygotowali. No głównie dla mnie, ale wy też zobaczycie, kurczę, ale kamera jeździ. Tutaj mamy dość nierówną nawierzchnię, ale myślę, że mnie widać i słychać, a jeśli nie widać, to chociaż słychać. I bądźmy dobrej myśli. Widzę, że już prawie cztery minuty tutaj brzdękole coś do was. Ale lubię, lubię, więc po prostu będę mówił. Mam nadzieję, że wiele osób tym nie urażę. A jeśli ktoś ma jeszcze jakąś sugestię, coś chce dopowiedzieć, dopytać, to zapraszam do sekcji komentarzy poniżej. Tam wszystko można opisywać, pisać, pytać. Będę się starał odnosić w miarę możliwości do wszystkich komentarzy. Także za sekundkę się widzimy. Myślę, że z samochodu na razie to było na tyle. Jeszcze mogę dodać, że u nas na Podkarpaciu tak z opadami śniegu nie bardzo, aczkolwiek teraz kiedy jadę właśnie coś sobie sypię, lecz mamy temperaturę zero stopni, także zanim spadnie do, do gruntu, to topnieje. Aczkolwiek myślę, że na powrocie za tę godzinkę, dwie będę mógł wam pokazać jakieś efekty. Może coś już się więcej pojawi. Także teraz jeszcze ujęcie na drogę.
Jak widzicie, na pierwszy rzut oka w hodowli dużo się nie zmieniło, choć liście z drzew spadły, trochę poszarzało, jakoś zrobiło się chłodniej, wilgotniej. A to, co pozmieniało się w komorach, nie jest widoczne od razu, choć zmiany są istotne. No, głównie to, iż w tym momencie królików w hodowli wszystkich, jakie posiadam, mam około dwudziestu, może dwadzieścia dwa. No dokładnie nie liczyłem, liczyłem to ze dwa tygodnie temu, także liczby sobie w głowie nie utrwaliłem. To to jest główna zmiana, która nastąpiła do ostatniego czasu, kiedy publikowałem dla was jakikolwiek materiał z hodowli. Jak widzicie, również poideł nie ma, są one tutaj w kastrze, były myte, także za moment sobie je powiesimy, jak już wcześniej wspominałem. Oraz wróciłem z wystawy. No dość szybko mi to poszło, daleko nie miałem, tak jak mówiłem, trzydzieści kilometrów, coś takiego, także w sumie widzieliście już przed chwilą jakieś ujęcia króliczków, jak i tam całego tego miejsca. No i wcześniej kilka słów przed dojazdem było powiedziane. Co mogę powiedzieć na temat samej wystawy? No jak zawsze od samego początku, kiedy tylko ona powstała i ja tam zacząłem jeździć, wciąż jestem pod wielkim wrażeniem pięknych sztuk, które są prezentowane przez hodowców. I to hodowców z daleka, no praktycznie z całej Polski. Jak rozmawiałem z dwoma, trzema, mówili dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt kilometrów. No to nie są tutejsi. Także musieli przejechać kawał drogi, żeby móc zaprezentować swoje sztuki, przykładowo dla mnie, jak i dla wielu innych osób. Jak i również po części ze sobą rywalizowali, no bo to głównie o to chodzi. Sędziowie oceniają wygląd królika, budowę, okrywę włosową, tak. Jeśli to tak wszystko w skrócie mogę powiedzieć. No i zdobywają hodowcy, jak i ich podopieczni, za to jakieś statuetki, osiągnięcia, puchary, nagrody, te sprawy. No ale wiecie, to z tym się wiąże hodowla królików rasowych głównie. Moje króliczki, jak widzicie, tutaj sobie, o, coś szuka. Wody potrzebuje, już ci podajemy. Jeszcze daj mi dwie minutki, jakieś dwa słowa powiem dla widzów.
W mojej hodowli, no jak wiecie, hodowla królików mięsnych z przeznaczeniem na ubój. Także za bardzo tutaj popisać się nie mam czym, lecz głównie najważniejsze jest to, aby króliki miały dość dobre warunki bytu w tym swoim dotychczasowym istnieniu. Akurat dzisiaj, zważywszy, że ostatnio jakoś tak pogoda się załamuje, wiecie, w sensie jakieś deszcze, wilgotne powie- powietrze, także dołożyłem im słomy, mają już nałożone zboże oraz siano. Słomy dołożyłem z racji tego, że wiecie, z tego wszystkiego na podłodze będzie się robiło mokro, błoto, co sprowadza nas do sprzątania, ale jeśli nie sprzątamy tego co tydzień przykładowo, to mogę co jakiś czas słomy dosypać, żeby króliki miały suszej i żeby nie musiały sobie dreptać po tych wszystkich własnych odchodach. Podreptają sobie po słomie, później wyrzucę, na, nałożę nowej. No i tak to głównie wygląda. To co, może wezmę kamerę na statyw i zajmę się montażem poideł i damy królikom od razu wody, bo one już chwilę sobie bez niej tutaj siedzą, a woda do tego zboża siana bardzo jest potrzebna. Choć tak jedną ręką za bardzo sobie nie poradzę, więc muszę odstawić kamerę na statyw. I tutaj te poidła powiesić, choć nawet się udało. Ale to będzie jedno, kolejne już będziecie widzieli ze statywu. Jak widzicie, chwila bez wody, jak potrzebują. I wciąż będę powtarzał to, co mówiłem już nie raz, że jak to jest możliwe, że niektórzy mogą trzymać króliki praktycznie nie dając im wody w ten sposób. Jedynie z tego, co króliki Dostaną w zielonce bądź w marchwi, buraku. Tak mi nieraz widzowie pisali, bądź ludzie mówili na żywo. Nie neguję tej metody, aczkolwiek spójrzcie, jak tutaj sytuacja wygląda. Króliki dostają sianko, zboże, więc woda do tego jest potrzebna, no niezbędna. Nieraz tam mają buraka, marchew, zielonkę, no ale to w mniejszych ilościach, także one sobie muszą to wszystko popić, jak widzicie. Hmm? Dodać mogę jeszcze tak na szybko, że mam dopuszczone dwie samiczki. Kiedyś pewnie widzieliście, to są te takie niby barany francuskie, które posiadam w swojej hodowli. Pokryłem je w zeszłym miesiącu tak końcem listopada, także końcem grudnia powinny młode już być. Ostatnio także sprawdzałem, uciekały od samca, atakowały go, także pokryte powinny być. Tutaj co do tego królika taka historia też może będzie kiedyś zawarta, chyba że już go z nami nie będzie, bo jest bardzo prawdopodobne, więc za dużo na jego temat mówił nie będę. E, powiedzieć mogę jeszcze, że w klatkach z tyłu królików brak, pusto. W tym miesiącu zapewne zostaną one już rozebrane. Teraz tylko stoją, czekają na swój czas. Dodać mogę od siebie, że tym oto samczykiem, którego dostałem początkiem roku od Michała, pokrywałem te samiczki. Jeszcze kilka samiczek ze swojej hodowli na pewno nim pokryję. No i co, i co, i co, i co? Wiele słów ślina na język przynosi. Nie wszystkie są ze sobą spójne, kompletne. Ale cóż, no myślę, że uda mi się kiedyś wbić w ten tryb. Może jeszcze w tym miesiącu. No jak widzieliście, myślę, że szczerze mogę nazwać ten odcinek vlogiem. To był wyjazd na wystawę. Jestem teraz w hodowli, były jakieś delikatne prace, obrządek, no którego wam nie pokazywałem, no ale nakarmiłem króliki, no to to jest taka codzienność, rutyna, która jest, aczkolwiek nie zawsze trzeba ją pokazywać, choć nieraz no jest taka potrzeba, żeby to wszystko uwiecznić. Na ten moment mogę wam powiedzieć tyle. Co do dzisiejszego odcinka. Przepraszam. Dawno żadnego tego typu filmiku y, nie nagrywałem, więc język mógł się plątać, jakieś dziwne sformułowania mogły się pojawiać, które niekoniecznie powinny mieć miejsce. To za to na pewno wam, was chcę przeprosić. Podziękować, jeśli obejrzeliście cały odcineczek i dotrwaliście do tego momentu. Oczywiście możecie napisać w komentarzu słowo Wiedeń dotyczące dzisiejszej wystawy królików, na którą się udałem. To wtedy przypnę wam do komentarza serduszko, ale pewnie i tak wam przypnę, jeśli będzie jakiś nieco ciekawszy.
Oraz co? Podziękować również chciałbym bardzo osobom, z którymi dzisiaj rozmawiałem na wystawie królików wiedeńskich w Nowej Dębie. Dziękuję bardzo panom za przybliżenie mi nieco sytuacji w waszych hodowlach, za opowiedzenie mi co nieco na temat działania kanałów na YouTubie i innych tego typu spraw. Również bardzo miło było was spotkać i szczerze od serca wam dziękuję. No nie chciałbym przedłużać jakichś tutaj głupot pleść, bo na pewno by się coś pojawiło. Na ten moment to było na tyle. W kolejnych odcineczkach, które myślę, że będziecie proponowali w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, będę zgłębiał kolejne tajemnice tego, co tutaj się ostatnio działo, co się zmieniło, co jeszcze będzie miało miejsce, albo jeszcze nawet nie mam w planie, ale coś dzięki wam się pojawi bądź powstanie. To wszystko na czasie, no mamy grudzień, myślę, że w grudniu to na pewno już coś dla was przygotuję, tak jak jest ten pierwszy odcineczek, taki będzie jeszcze kilka, myślę, że do końca roku powinno się pojawić, a co najmniej dwa to bym chciał. Więc co? To było na tyle. Z tego miejsca żegnam was ja, Daniel, i myślę, że takim akcentem, który nieraz pojawiał się na moim kanale, będzie takie sformułowanie. To tyle by było w dzisiejszym odcinku. Zapraszam wszystkich na mój fanpage na Facebooku. Link w opisie. Do zobaczenia, cześć!